Zagłówek tapicerowany do sypialni. Ze względu na nietypowy wymiar wybraliśmy markę Custom Space specjalizującą się w panelach tapicerowanych na wymiar. Produkt dostarczony przesyłką kurierską, bardzo dobrze zabezpieczony. Panele zostały wykonane na wymiar według naszych wytycznych i wzoru, który spodobał nam się na stronie producenta. Realizacja zamówienia następuje po zatwierdzeniu projektu przesłanego mailowo. Panele zaskoczyły nas swoją masywnością, miękkie wykończenie tapicerskie i porządne plecki z mocnego materiału. Każdy panel podpisany numerem oraz strzałką z kierunkiem montażu. Wraz z panelami przychodzi schemat, według którego mamy wykonać montaż. Najpierw ułożenie testowe na podłodze. Zgodnie z dostarczonym schematem ułatwi to późniejszy montaż na ścianie. Pamiętaj, panel układaj w jednym kierunku zgodnie ze strzałkami. Przed montażem oczyść tylną stronę paneli, na przykład benzyną ekstrakcyjną lub innym środkiem szybko odparowywującym. To samo powtórz ze ścianą. Powierzchnie przed montażem muszą być czyste i suche. My zastosowaliśmy listwę przed montażem, aby panele nie przylegały ściśle do ramy łóżka. Listwę po ułożeniu paneli usunęliśmy. Nakładamy klej montażowy na panele według instrukcji na kleju. Panele przykładamy i dociskamy do ściany. Szybki test, czy mamy poziom i lecimy z dalszym montażem. Montaż jest bardzo prosty. Spokojnie poradzi sobie z tym jedna osoba, która nigdy wcześniej tego nie robiła. Najważniejsze to trzymać się schematu i strzałek z kierunkiem montażu. Zaletą paneli tapicerowanych jest też łatwość czyszczenia. Drobne prochy usuniesz rolką do ubrań, a większe zabrudzenia wilgotną szmatką. Efekt przeszedł nasze oczekiwania. Zagłówek to prawdziwa ozdoba sypialni. Szczerze polecamy Custom Space, nawet najbardziej wymagającym osobom. Produkty zamówisz online na stronie internetowej. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie do filmu.